Dzień dobry moi mili. Zarówno ci, którzy się za tym głosem stęsknili, jak i ci, którzy mieli święty spokój i się bardzo cieszyli, iż nie muszą mnie słuchać. Jestem, jestem, żyję. Dzień po takiej małej studniówce. Studniówce tylko w odwróconej kolejności, bo studniówka tyczy się tego kanału, gdyż według YouTube'owych statystyk wczoraj minęło sto dni od mojego ostatniego nagrania, od moich ostatnich pogawędek i gadania od rzeczy. Powiem wam szczerze, te sto dni minęło pod znakiem wielu, wielu, naprawdę, nie chcę tutaj jakoś górnolotnie zabrzmieć, że jestem nie wiadomo jaki, ale wiele było wiadomości, wiele telefonów, wiele rozmów. Jakub, co się dzieje, dlaczego nie nagrywasz, Jakub, wróć. Nie spodziewałem się, powiem wam szczerze, że <laughs> tak wam będzie mnie brakować. No ale miło mi, miło mi, jeżeli wam brakowało, ale zniknąłem tak nagle, bo nie chciałem bardzo roztłumaczać tutaj jakichś pewnych wątków. Nie będę też chciał dzisiaj roztłumaczać, dlaczego zadziało się tak, a nie inaczej. Jedne, co na pewno wam mogę powiedzieć, to nie było to uwarunkowane jakimiś innymi osobami, czynnikami niezależnymi ode mnie, nikt tu na mnie nie wpłynął. Po prostu był to taki zbieg już wielu wątków, które się nakładały we mnie od jakiegoś czasu i stwierdziłem, że muszę zrobić. Muszę zrobić taki pauzę. Myślałem, że to będzie definitywny koniec w tamtym momencie. Wielu osobom mówiłem, że prawdopodobnie będzie definitywny koniec, ale z biegiem dni, z biegiem czasu narastało we mnie taka, narastała we mnie taka, można by powiedzieć, to jak rozmawiałem ze znajomymi, trochę pustka. Pustka brakująca, człowiek przez tyle lat się przyzwyczaił, pustka braku tych nagrań, takiej małej interakcji z wami, chociaż jest to jednostronna interakcja, bo wy się do mnie nie odzywacie, to tylko ja gadam, wy mnie słuchacie, o ile macie oczywiście ochotę. Ale to też dodatkowy wątek uzależniający, poza hodowlą, która jest już jednym głównym uzależniającym wątkiem, to te nagrania również stały się takim, no, małym uzależnieniem. I trochę to we mnie dojrzewało, myślałem, że dłużej wytrzymam, ale jak się okazało, nie wytrzymałem. Więc jestem, jestem, żyję zarówno ja, jak i żyje moja hodowla. I to hodowla, jak wam tak pokrótce zaraz przedstawię, żyje w bardzo dobrym stanie, bym nawet to określił. To nie, że jakieś wątki tutaj tej mojej nagłej, tego mojego nagłego zniknięcia to były przyczyną, iż coś się zadziało nie tak. Nic się nie zadziało nie tak, wszystko zadziało się dobrze, dzieje się dobrze i oby tak dalej się działo. Też nie chcę tutaj rzucać jakichś nie wiadomo jakich haseł, że te odcinki będą regularnie co tydzień jak kiedyś, bo też w mojej głowie ten dotychczasowy format, jaki przedstawiałem wam przez ostatnich kilka lat, No nie ukrywam, że trochę się wyczerpał, trochę tak jak to też była przyczynka, trochę no straciłem taką wenę, co tutaj wam można więcej pokazywać, więc też nie chcę mówić, że one będą co tydzień, konkretnie w takie dni, po prostu może być nieraz co kilka dni, jak mi coś, jakieś myśli tutaj do głowy przyjdą, a może być co dwa tygodnie, także też proszę, żeby tutaj nie było jakichś nie wiadomo jakich rozliczeń, że nie ma filmiku, no bo nie ukrywam, że też operuję w takim dosyć wąskim temacie. No króliki nie są, są i nie są, bym tak to określił, rozbudowanym jakimś nazbyt, no, nazbyt tematem, nazbyt hobby. Przez te wiele lat, jakie tutaj dla Was nagrywałem, myślę, że już bardzo wiele tematów wyczerpałem, bardzo wiele tematów było wielokrotnie wałkowanych, więc też nie chcę znowu e, odgrzewać kotletów i znowu powtarzać coś, co już było przeze mnie powtarzane. Dlatego zobaczymy. Będzie, myślę, to na pewno te pierwsze, pierwsze nagrywki będą takim dosyć luźnym formatem. Dzisiejszy jest takim wielkim wprowadzeniem, że jestem. Zrobię taki ogólny przegląd Wam po klatkach. Zrobię też odpowiedź, bo pytaliście o dalmatynkę. Dalmatynka dochowała się. To na ten moment, na dzień dobry, niech ona idzie jako gwiazda dzisiejsza. Dalmatynka dochowała się i to nie jednego młodego. Tutaj został taki koślawiec. Nie ukrywam, połamał mi się piorunek. Kręgosłup złamał, łapy mam połamane, wypadł z klatki, ale żyje. Zostawiłem go z matką. Urodziła ona mi sześć maluchów. Ojcem był Termont. Wyszły wszystkie, <laughs> każdy w innym kolorze. Część oddałem znajomym, bo wyszły tam dwa pełnobarwne czarne, to poszedł. I jeden był w takim umaszczeniu, czyli biało-szary, a przeniosę Was zaraz do pomieszczenia tego, gdzie siedzą głównie króliki termonckie. Tam Wam pokażę, jakie sobie zostawiłem, a dokładnie jakie zostawiły mi dzieci, bo to one były głównymi tutaj prowodyrami tego, aby ten, a nie inny, dokładnie to dwa króliki zostały, bo im się najbardziej one podobały. Także w tym pomieszczeniu, reasumując, jestem, żyję, będę starał się Wam co jakiś czas tutaj wrzucać. Jeszcze raz bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy tutaj dobijali się w przeróżnych formach do mnie, abym wrócił. Jakoś będę starał się wrócić. Jak widzieliście, moje, mój brak aktywności na YouTubie odbił się wzmożoną aktywnością na Facebooku. Tam swoje, nazwijmy to, oczywiście moje ulubione słowo, bo oglądając poprzednie odcinki to było chyba myśl przewodnia, używanie przeze mnie nadmiaru słów cudzysłów. Więc wróćmy do tego nadmiaru słów, więc w cudzysłowie tam mój talent filmowy przerzuciłem. Na Facebooku było mnie bardzo dużo ostatnimi czasy, bardzo dużo królików było tam pokazywanych w różnych formach. No bo wiecie, no to jest ładnych parę lat, ja tam <laughs> sprawdzałem w którymś momencie pięć sześć lat nagrywałem, także pięć sześć lat praktycznie, no uśrednijmy co tydzień, robi się przerwa dłuższa i czegoś człowiekowi brakuje, no więc gdzieś musiałem to sobie odbić. <laughs> Dobra, idę na tamto pomieszczenie, pokażę wam dzieci Lilki, bo ona się nazywa Lili Skoczek, jakby ktoś jeszcze nie pamiętał.
Pokażę Wam dzieci jej i przejdę na główne pomieszczenie Belgów, żeby Wam pokazać, że tam również w klatkach nie hula wiatr, a hulają króliki. Z jej dzieci została taka dwójka. Taka dwójka w bardzo ciekawym umaszczeniu, bo ten biało-czarny to jest samczyk, a to jest samiczka, tylko powiem Wam szczerze, przyglądałem się już jej wielokrotnie i nie umiem zdefiniować barwy. To taki nie wiadomo, ni to niebiesko-szary jest ten, te łatki jej, ni to takie szynszylowe, no nie umiem tego zdefiniować, ale bardzo mi się spodobało jej umaszczenie, więc taką parkę zostawiłem. Na samczyka bardzo nalegała córka, a na samiczkę nalegałem ja. <laughs> Z tego względu, że była taka dla mnie no bardzo ładna barwa. Z racji, iż ojcem ich jest termon, to nie mają wybitnie takiego dalmatyńskiego, czy też dokładnie mówiąc to reksowego, krótkiego włosa. Mają coś pomiędzy, ale mi się podobają wizualnie. Wizualnie, jeżeli chodzi o ich całokształt. I taką parkę sobie zostawiłem z myślą o jakichś tam dalszych moich wewnętrznych kombinacjach wyglądowych królikowych. No to z dzieci Lilki, bo dopytywaliście długi czas, to zobaczcie, to zaraz będzie rok, bo w listopadzie ona przyjechała, mamy już połowę września, to dopiero są jej pierwsze odchowane dzieci. Dwa mioty pierwsze, tak jak mi osoby tam pytały, niestety kanibalizm matki był. I tu trzeci miot i to jest miot, kurczę, nie mam zapisanego, ale one się rodziły już jak te filmiki przestałem nagrywać. No one w tym, w tym okienku stu dni to jest ten okres, gdzie one się urodziły, to może był czerwiec, coś takiego. Ciężko mi teraz dokładnie wam powiedzieć. Dobrze, przenoszę się tam na główne pomieszczenie, bo też na dzień dobry nie będę was zanudzał, tutaj nie wiadomo jakim długim wywodem. Więc jestem w moim głównym, głównym siedzibie, w moim głównym miejscu. Pokrótce lecę, lecę po klatkach, może nie będę każdej klatki pokazywał, taki, tylko dam wam taki ogólny pogląd. Gdzie jest poidełko, jest królik, tutaj praktycznie jest no, dziesięć oczek może pustych, więc siedemdziesiąt sztuk y, zasiaduje w tych klatkach. Na tej ścianie są te króliki, które wam mówiłem, że mioty będę tworzył, te letnie z tych samiczek październikowych i te mioty się udały, mioty tak jak myślałem, część uszu poleciała, część się trzyma. Ogólnie mam wiele zaległości wam do przedstawienia, ale to nie na dzisiaj. Nie będę wam tutaj słowotoku na dzień dobry zaraz serwował, to może na następne jakieś tam kolejne odcinki, jak będziecie zainteresowani, bo i są wątki tego, jak ja żywię, które też powinienem wam poruszyć, i wątki, które wam się bardzo podobały, a więc mojej okolicy, czyli trawy, otoczenia wkoło mojego gospodarstwa, mojego podwórka, no to wszystko tu się wokół zmienia, też są osoby, które by chciały właśnie zobaczyć, jak to wygląda, natomiast klatki wyglądają tak, iż w klatkach nie narzekam na brak królików. Zresztą jak oglądacie Facebooka, kto nie ogląda, to zapraszam również tam, żeby zerknąć na moją hodowlę. Tam dosyć te moje życie, czy też życie hodowli króliczej mojej jest dosyć intensywne. Króliki są pokazywane na bieżąco, jak wyglądają. Jest tego dużo, rodzą się, rozpłód, tak jak zapowiadałem, chyba w tym ostatnim odcinku, albo w przedostatnim, który jeszcze był.
Rozpłód u mnie nie umarł, rozpłód w lato również był kontynuowany, także cały czas te życie tutaj hodowlane w moich klatkach się toczy. Królików mam dużo, króliki opuszczają, zmieniają lokalizację, no jak to, jak to zawsze bywało u mnie, nie ma nudy, rotacja jest cały czas, natomiast no jak będziecie chcieli, to wam będę opowiadał. To mówię, to tutaj głównymi teraz myślę, że pałeczkę może trochę wy przejmiecie, jeżeli chodzi o jakieś pomysły, bo ja tak jak poprzednie, poprzedni koniec mój, czyli ten majowy, bodajże to był maj, był głównie spowodowany tym już brakiem pomysłów, więc może wy będziecie takimi moimi koordynatorami myśli. Jakieś tutaj wątki mi dacie, cóż ja mógłbym wam poopowiadać, cóż pokazać i wam będę pokazywał, opowiadał. No te tematy tutaj chyba myślę, że lekowe, bo tam tylko zerkałem w komentarzach, że się powielają pytania, na które odpowiedzi były już wielokrotnie przeze mnie udzielane w innych, wcześniejszych już nagraniach, więc myślę, że osoby, które bardzo będą dociekliwe, to na pewno znajdą. To są duże kanwy filmów, gdzie można sobie odtworzyć wszystko, co wam chciałem do tej pory przekazać. No ale nie wiem, czy z jakichś świeżych wątków coś nowego się zrodziło w międzyczasie, co jeszcze było tutaj u mnie nieporuszane, a warto by było poruszyć. No ale to już wasza wyobraźnia. Wasza wyobraźnia przejmuje stery. Ja, ja daję wam siebie, <laughs> jeżeli można tak to odebrać, chociaż nie wiem, czy to jest odpowiednie słowo. Daję wam swoją platformę, żeby tutaj móc, jak będę oczywiście miał taką wiedzę i umiejętność, odpowiadać na wasze pytania. Na dzisiaj to będzie tyle. jedenaście minut to myślę, że i tak jest aż nadto moich wygłupów na dzień dobry. Jeżeli ktoś był na mnie zły przez ten czas, no trudno, wystarczy mi, chociaż nie wiem, czy też muszę przepraszać, no bo też nigdy tutaj się nie obligowałem, że ja zawsze będę tworzył i, i że to jest jakiś mój, no taki wiecie, must have, że muszę to robić. Po prostu to też był taki mój, no, wątek poboczny, że ja sobie te nagrywki robiłem. No ale jeżeli kogoś, komuś coś obiecałem i nie dotrzymałem tego słowa, no to przepraszam, ale, ale no, mam nadzieję, że nadrobię te zaległości, jeżeli się jakieś przez ten czas pojawiły. Także dziękuję za dzisiaj. Dziękuję wszystkim, którzy wytrwale czekali i wierzyli w to, że ja wrócę. No i jestem, jestem, tak jak wspomniałem, w innym formacie, w innej częstotliwości, ale będę wam starał się nagrywać coś, pokazywać. Wszystkiego dobrego. Na razie, cześć.